Witam wszystkich bardzo serdecznie, Slawomir Brak, żywiecinfo.pl. Naszym gościem jest dzisiaj Czesław Mozil.
Dzień dobry.
Witam cię. Jesteśmy akurat kilka godzin przed koncertem ostatnim Męskie Granie. Jest to zakończenie letniego cyklu. Jak Ci się w ogóle, tak po pierwsze zapytam, podoba miasto Żywiec i czym jest w ogóle dla Ciebie Męskie Granie?
Uff, na pewno powiem, że zazdroszczę, tylko można wam zazdrościć, że macie takie okolice, macie taką wrotkę <laughs> i takie świeże powietrze, jak się mieszka w Krakowie, tam gdzie mamy Dunek, a ja częściej bywam w Warszawie, to przyjechać tutaj, to od razu jak się wychodzi z autobusu, to tak jakby się wychodziło z samolotu i się czuje całkowicie inny klimat i się człowiek natlenia, chyba tak się mówi, więc jak najbardziej tylko pozazdrościć. Nie wiem, jak to jest zimą, bo nigdy nie byłem zimą, ale mam chrzestnego, który mieszka bardzo blisko tutaj, 30 metrów pod Żywcem, nie wiem do końca, nie pamiętam, jak się nazywa ta miejscowość, więc znam te okolice, jak najbardziej przepięknie tutaj jest. A co jest męskie granie? Może bym powiedział, że ja nawet nie wiedziałem, że nie wiedziałem, że coś takiego jest. Ja zawsze bardzo myślę w formach uniseksu. Mi się zdaje, że nie wiem, no męskie granie to może jest Nosowska w tym roku jak najbardziej. To jest taki dobry przykład, że nie można tego dzielić i nie wiem, może inaczej, nawet nie lubię tego sformułowania, o,
Męskie Granie, tak? Powiedz mi, jak w ogóle zareagowałeś, jak dostałeś propozycję, żeby w takim projekcie uczestniczyć?
bo no, trudno nie ucieszyć się, jak pani Kasia zaprasza i dla nas to jest wielki zaszczyt. Mamy możliwość być całą siódemką, całym składem Czesław Śpiewa na scenie i to jest taki, w teorii to jest taki showcase, to jest pół godziny, gdzie można zaprezentować jakby część swojego repertuaru, ale na pewno to jest najważniejsze, że to jest takie święto, że jest ten finał, a że gramy na scenie właśnie z takimi muzykami, z takimi kapelami, niektóre, które no, jak najbardziej są kultowe, niektóre są świeże i nowotworne. To jest bardzo miło być w tym towarzystwie i tak. I cieszymy się do grania i do tego baru, który nieunikalnie będzie dzisiaj.
Uczestnictwo pod przewodnictwem Kasi Nosowskiej tego lata to zaszczyt, przyjemność?
No jak najbardziej jest to wielki zaszczyt. To jest w ogóle dzisiaj gość na takiej piosence Hey Sik, gdzie jeżeli dobrze pójdzie, to jakoś tam ogarnę to, a to dla mnie to było wielkie przeżycie, jak wiele lat temu, tam w 2006 chyba Marcin Macuk, producent też płyt Nosowskiej, zaproponował, czy zadzwonił, czy może miał ochotę grać w Preludzie w MTV Unplugged. Więc to było bardzo dla mnie miłe, że kapela i muzykę, którą znam z wakacji, jak przyjeżdżałem do Polski, miałem 13-14 lat, jedyny polski rock, który znałem w teorii przez długi, długi czas, no to był Hey, więc ale też nie szukałem, nie grzebałem. Teraz mam możliwość wracać i grzebać w polskiej muzyce i jakby Poznawać, rozumieć, a wtedy to był wielki szał być częścią MTV Unplugged i też powiem, że to jest takie absurdalne, że mój pierwszy koncert, który usłyszałem na żywo z Heyem, to był, gdzie sam w nim uczestniczyłem, więc dla mnie to było wielkie przeżycie i niezapomniane przeżycie, więc też się cieszę, że dzisiaj będę gdzieś wracać, a to jest już 5 lat temu, czy może nawet prawie 6 lat temu, więc czas leci. Ja się cieszę, że no, Kasia zaprosiła i to jest fajnie widzieć panów na scenie też, chłopaków. No to jest bardzo duży zaszczyt.
Powiedz mi, gdybyśmy tak mogli naszym żywieckim czytelnikom trochę przybliżyć twoją osobę. Zanim zaczęliśmy nagrywać tę rozmowę, powiedziałeś, że urodziłeś się w Zabrzu, tak? Masz meldunek w Warszawie, mieszkasz też w Krakowie. Gdzie są tak naprawdę twoje korzenie?
Znaczy,
Czy Czesław jest światowcem, jest Polakiem? Kim jesteś w ogóle?
chyba nie światowcem, chyba mój świat chyba jest taki między Polską, między Śląskiem a Danią. Czyli rodzice wyemigrowali, ojciec jest Ukraińcem i matka Polka i wyemigrowali do Danii w 85. Ja miałem 6 lat, wtedy wzięli mnie za ręce. No więc wychowałem się. Cała moja kapela, wszyscy moi muzycy, moi przyjaciele, z którymi gram, są z Danii. Marcin, akordeonista, dzisiaj nie był na próbie rannej, bo ląduje w pół do drugiej w Balicach. Więc to jest cudowne, że jakby ludzie, z którymi się wychowałem, dalej ze mną grają i są częścią tej sceny dzisiejszej. No, mam nadzieję, że tak potrwa jeszcze długo. To jest fajnie, bardzo inspirujące widzieć takie kapele jak Acid Drinkers czy Hey właśnie, które grają ze sobą przez tyle lat i przeżyli już tyle, a nieunikalnie jakby no muszą to robić po prostu, bo chcą, bo potrzebują siebie z miłości do muzyki i do siebie, więc jak najbardziej mam nadzieję, że tak marzę, my tak gadaliśmy wczoraj, mieliśmy taką rozmowę dość intymną w kapeli. Jesteśmy przekonani, że będziemy, jak wszystko dobrze pójdzie, grać jeszcze wiele, wiele lat. Czy to będą mniejsze sceny, czy jak dzisiaj, że mamy możliwość stać na dużej scenie. Mam nadzieję, że dalej będziemy mogli grać ze sobą.
Bo zaczynałeś, prawda, w Duńskiej Królewskiej Akademii Muzycznej, tak? I właściwie stamtąd cały ten skład muzyczny cały czas jest z tobą, tak?
Tak, część jest z Akademii Muzycznej, część jest takiej jakby rytmicznej. No to są, w naszym wypadku to są muzycy po studiach, co nie znaczy w ogóle, czy mi się wydaje, że studia nie tworzą koniecznie dobrego muzyka, czasami tworzą klonów, ale tak się poznaliśmy jak najbardziej, więc to też jest fajne, że gram z moją ex-dziewczyną w zespole, byliśmy razem 11 lat temu, spotkaliśmy się przez Karen, która jest saksofonistką, nade mną mieszkał Marcin z Hansem, czyli akordeonista z gitarzystą, a na trzecim piętrze mieszkał Jakub, który jest gra na bębnach, więc znamy się bardzo dobrze, przeżyliśmy dużo i no i to jest... I wtedy takie momenty się robią bardzo takie, wtedy się robi to bardzo wzruszające, nie wiem, jak się ma jakiś tam zjazd emocjonalny, to wtedy nagle wszystko Patrzy się wstecz i to wszystko daje sens.
Mhm. Powiedz, w 2008 roku cała Polska usłyszała o Czesławie. Wydałeś swój pierwszy album, debiut, to można powiedzieć, że było jak uderzenie bomby atomowej, ponieważ została bardzo ciepło przyjęta. Czy spodziewałeś się, że tak twoi słuchacze, no w ogóle słuchacze odbiorą twoją muzykę?
Na pewno nie. Takich rzeczy się nie można spodziewać i tak samo, no nie wiem, tylko się tego się... I też czasami się trafia nawet do przypadkowych ludzi, no bo robi się różne rzeczy i w przyszłości nie wiem, czy będę trafiał tak szeroko, ale dalej się gra te koncerty, tego się nie można było spodziewać. Na pewno to było cudowne przeżycie. No i jesteśmy dalej, gramy i możemy tak mieszać te różne kawałki.
Maszynka do ćwierkania. Powiem szczerze tobie, że ja tę piosenkę dopiero słyszałem w tym roku.
No co ty?
Tak!
Niemożliwe. Nasz jedyny hit. Nasz jedyny hit. My jesteśmy takim one hit wonder. My będziemy objeżdżać domy kultury przez następne 20 lat przez ten kawałek, co nie znaczy, że nie będziemy grać inne kawałki też. I ty dopiero to rok temu słyszałeś.
12 milionów odsłon tej piosenki aż do tej pory. To jest dla mnie szok, szczerze powiem, polskiego artysty.
Dla mnie też. To jest cudowne. To znaczy, to jest na pewno taka piosenka, to jest piosenka, która jakby jest w jakimś sensie...
W internecie, tak.
Ona jest napisana bardzo, nie wiem, ona ma dwie zwrotki, jakieś outro, nie wiem, jakąś dziwną melodię. To jest piosenka, która stała się hitem, a na pewno nie miała być hitem, więc to jest cudowne. Ona jakoś, ona, nie wiem, ona żyje swoim życiem. Tekst jest napisany przez internautów razem z Michałem Zabłockim. Jakoś cieszę się, że się udało coś takiego zrobić, bo jakoś to nie jest łatwo według mnie pisać hity, tak głupio zabrzmi. Dlatego też tylko to jest jedyny hit, który mieliśmy, bym nawet powiedział. No ale on żyje swoim życiem.
Czyli można było wysnuć taki wniosek, że oczekuj nieoczekiwanego, bo sam powiedziałeś, nie przypuszczałeś, że ta piosenka tak porwie ludzi.
Nie można. W ogóle mi się wydaje, że się nie wie.
Nie można.
Mi się wydaje, że też jak się wychodzi na scenę, to można być pewnym siebie, albo można mieć strach i lęk, ale na pewno nie można oczekiwać oklasków publiczności. To zawsze jest jakby... Ja zawsze... Czasami ma się gorszy dzień, czy lepszy dzień emocjonalny, ale i tak nie można oczekiwać oklasków i to jest interakcja, więc dzisiaj też nawet, że mam nadzieję, że się spodobamy, albo my razem, to niekoniecznie tak musi być. Będziemy grać po Brodce, która w tej chwili rozwala wszystko i strasznie gratuluję jej sukcesu, który dalej teraz tą epkę zrobiła, która jest też niesamowita, więc no, będzie fajnie. Wiesz, gramy między Hejem i Brodką, jest, no, nie może być bardziej fantastycznie. Jeszcze, no, to jest, no, jest stres.
Pójdźmy jeszcze dalej, bo twój drugi album, Pop, to czym jest ta płyta? To jest spotkanie ze współczesną Polską? Jakbyś tak w skrócie powiedział?
Troszeczkę tak, tylko że to jest może współczesną Polską, którą ja widzę, bo ja troszeczkę siedzę, więc ja może troszeczkę patrzę z dystansu i może do końca chyba nie rozumiem tej Polski, więc to jest jakby troszeczkę tak
A jak ty ją widzisz?
Znaczy ja jestem naiwnie zakochany w swoim własnym kraju, więc i cały czas odkrywam Polskę, a przez to, że jestem muzykiem i mogę jeździć, no to no naprawdę wyobraź sobie, nie rozumiem, jak są osoby, które mieszkają w Gdańsku, które nigdy nie byli w Krakowie. Są osoby w Warszawie, nawet na warszawskiej Pradze, gdzie mieszkam, które nigdy nie były w Krakowie albo w Poznaniu. To jest bardzo dla mnie dziwne. Ta Polska jest cudowna, teraz nie mówię tylko o tych większych miastach, ale wszystkie takie są takie cudowne, mniejsze miejscowości, które albo mają piękną naturę, albo mają cudownych ludzi, hipisów. I jakoś to ma się możliwość odkrywać tą Polskę cały czas.
Odkrywajmy ciebie jeszcze dalej. Pójdźmy troszeczkę o krok dalej właśnie. Trzeci album, Czesław śpiewa Miłosza. Spotkanie z poezją. Czemu?
Dostałem taką propozycję, pomyślałem, a mieszkam na meldunek na Bogusławskiego w Krakowie. To jest maluteńka uliczka, na której Miłosz mieszka ostatnie 10 lat swojego życia i tak jakoś pomyślałem, Chryste Panie, nazywam się Czesław, jestem też imigrantem. Wróciłem do Polski, mieszkam na tej samej ulicy, co wielki pan Miłosz i do końca w ogóle go nie rozumiem. Nie rozumiem Miłosza, a strasznie mnie bulwersowało to, że jakoś wszyscy go mieli, wszyscy znają Miłosza do końca i jeszcze się wszyscy wypowiadają i go znają lepiej, niż on sam siebie znał. Więc ja musiałem go odkryć po swojemu i nie wiem, czy mi się udało, ale matka jest polonistka, więc to też taki hołd wobec matki i jak najbardziej chciałem zrobić troszeczkę inaczej. Tam te wersy się różnią, niektóre są dłuższe, krótsze i trzeba było skonstruować te piosenki tak, żeby jakoś tam oddawały hołd do tego wierszu. Nie lubię określenia poezja śpiewania, czy poezja śpiewana, czy piosenka aktorska, poetycka. Mam nadzieję, że to są piosenki, że da się jej słuchać. O.
Ciągle eksperymentujesz właściwie, no teraz chciałem cię zapytać, no do kogo są te piosenki adresowane? Do wszystkich?
Nie, no to jest niemożliwe. To tak samo, troszeczkę tak naiwne, że chciałbym, żeby każdy mnie kochał, co jest w ogóle utopią i czym bardziej, tak, i czym bardziej się chce, żeby każdy ciebie kochał, czym bardziej oddala się od ludzi, więc mi się zdaje, że naprawdę nie spodziewuję się niczego innego niż tylko, że będą przerwy.
Co jest niemożliwe, tak?
W tej chwili jest jakiś kryzys w tej głowie małej, jakoś siadam do pianina i nic nie potrafię i mam jakieś teksty, które są piękne, które inspirują, a i tak jakieś te melodie są takie nijakie. To jest taki moment, gdzie tych melodii nie ma i wtedy zaakceptowałem to i nie stresuję się. Gramy koncerty, ale no, nie wiem. Mam nadzieję, że coś będzie więcej z tego, ale nie wiem, jaka będzie przyszłość. Mam nadzieję, że będzie, no, że będzie No, trudno powiedzieć. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. I że będzie się zdrowym.
Nie sposób cię o to nie zapytać, ponieważ miałeś przygodę z telewizją w 2011 roku, tak? Z programem X Factor. Jak ci się współpracowało z Kubą Wojewódzkim i z Tatianą Okopnik? Jaka fajna jakaś taka nauka, czy fajne przeżycia mogłeś z tego dla siebie wyciągnąć? Czy było coś takiego w ogóle?
Jak najbardziej. Znaczy, to logiczne, że Wojewódzki jest taką, no, dla mnie taką ważną postacią medialną. Nie znam Kuby Wojewódzkiego osobiście tak i chyba też dobrze, nie musi się poznać, trzyma swoją prywatność, ale na planie profesjonalnym to mam wielki szacunek wobec niego i powiem szczerze, że to jest cudowna zabawa. Znaczy, taka praca to jest zabawa, w którą wchodzę. Nie każdy to musi chyba lubić. Ja powiem szczerze, że to uwielbiam. Ja sądzę, że to ja powinien siedzieć przed kamerą, gadać głupoty, albo być emocjonalny, albo być wrażliwy, być sobą po prostu, niż ktoś inny nudny. Więc jak najbardziej ja to uwielbiam. Ale to, co się może nauczyłem, co się nauczyłem? Nauczyłem się na pewno coś takiego, że znaczy, uczysz się jakiejś formy profesjonalizmu, tak jak się uczysz pracować tutaj i w taki dzień dzisiaj spotykasz mnóstwo ludzi, których widzisz, albo widzisz ich ponownie jakiś kolejny raz, albo widzisz ich pierwszy raz i wszyscy tylko chcą, żeby finalnie ten produkt dzisiaj się udał, żeby publiczność była zadowolona, żeby każdy wspólnie jutro się obudził i powiedział, ale był piękny dzień. I tak też jest troszeczkę z telewizją. Mi się wydaje, że dla mnie to jest bardzo, bo to było mocne przeżycie i dalej jest widzieć, jak taki plan pracuje, jak można od 8 rana do 24 pracować i dawać się wszystko. To jest telewizja, ona tworzy inną rzeczywistość i na pewno niestety, tak jak niektóre gazety plotkarskie, ona po prostu, telewizja niektórych uczy, a niektórym zawraca w głowie.
Praca cały czas przez 24 godziny, a masz czas prywatnie dla siebie?
Mało.
Mało.
Mhm.
Co wtedy najchętniej lubisz robić? Oddalasz się od tego wszystkiego jakoś? Jakiś dystans jest?
Lubię się czasami po prostu, ojej, niszczyć siebie albo odpłynąć, no, tak by, no ale mi się wydaje, że logicznie, że jest się uzależnionym od ludzi, więc to jest czasami trudno, cudownie być ludźmi, którzy nie są w ogóle częścią tego świata, nawet nie muzycznego, po prostu fajnie, no, cudownie się obudzić, przytulić, jak najbardziej. To jest bardzo proste, no chyba tak. To lubię, w prywatnym, w wolnym czasie lubię się przytulić.
Jasne.
O.
Wchodzimy w bardzo fajne, ciekawe wątki. Ktoś mi kiedyś powiedział, że my mężczyźni tak naprawdę jakbyśmy sami żyli na tym świecie, mielibyśmy ciężko. Dobrze, że ktoś kiedyś wymyślił taki twór jak kobieta, bo dzięki temu możemy się jednak trochę zmieniać, realizować, spełniać. Czy możesz się z tym zgodzić? Jak ty na to patrzysz?
Oj.
Jakie miejsce zajmuje w twoim życiu kobieta? Jako całość?
Ojej, ja nie wiem. Kobieta dla mnie jest matka i nie wiem, te kobiety zawsze były.
Chyba zawsze będą. Nawet nie, wiesz co, powiem szczerze, że nie pomyślałem o tym. Ale strasznie mnie podniecają.
Kogo by nie podniecały <laughs> za mężczyznę.
No.
Mhm. Powiedz mi, ja między innymi oprócz dziennikarstwa dość mocno się zajmuję sportem. My tutaj w regionie bardzo lubimy sporty indywidualne. Tutaj ludzie bardzo lubią tenis stołowy. Czy miałeś kiedyś przyjemność zagrać ping-ponga?
Grałem w... Proszę pana, nie jestem... Tutaj w Polsce trochę trudno się wymądrzać, jeżeli chodzi o stołowy tenis, bo tutaj naprawdę jest dużo, dużo dobrych graczy, ale w świetlicy, jak chodziłem, to grałem dużo, więc nie jestem debilem. Powiem szczerze, że nie będzie obciachu, jak dasz mi rakietkę i piłeczkę.
No, nasz operator też gra w ping-ponga, także <laughs> bardzo się cieszę, że mamy naszego wspólnego ping-pongistę teraz.
Jak najbardziej. Nie będzie plamy, ale chyba też nie będzie za dobrze.
Ale będzie dobrze, no. Nie chodzi o to, żeby było cudownie, ale żebyśmy się przy tym dobrze bawili, tak, bo
Ale pewnie, że tak. A macie jakąś tradycję tu w Żywcu, jeżeli chodzi o stołowy tenis dużą, czy...
no mamy tutaj, jest jeden klub profesjonalny, zresztą z okolicznych wiosek ludzie bardzo lubią rzeczywiście tutaj zjeżdżać, to jest takie centrum tenisowe.
Tak? Aha.
W Żywcu jest klub, który ma 4 zespoły w czterech różnych ligach. Teraz młodzicy awansowali o jedną klasę wyżej.
Okej.
Tu naprawdę się to lubi. Zresztą w Bielsku-Białej, mieście trochę wyżej, tam też bardzo lubią tenis stołowy, więc tu się tym rzeczywiście żyje.
Okej. Okej. Kontrast do chyba tych zimowych sportów.
Tak.
Co jest pozytywnie zaskoczony.
Mhm. A powiedz mi tak, oprócz tenisa stołowego, z czym miałeś jeszcze do czynienia kiedyś w przeszłości?
A jeżeli chodzi o sport?
Tak.
No. Też grałem w piłkę, ale tutaj jak się grałem w piłkę i się pamiętam, jak się tą piłkę grało, a jak Krzysiu Dominik, menedżer właśnie Heja, zaprosił mnie na wspólne granie w Warszawie, to zrozumiałem, że chyba nie byłem takim dobrym piłkarzem, jak myślałem, że byłem. Ale uwielbiam i na Euro teraz byłem na 7 meczach, mogę się pochwalić, bo miałem kolegę, który wygrał bilety, więc no i tam zdobyłem inne. Byłem na 2 meczach we Lwowie Danii, no i byłem na otwarciu i na finale i tak wiesz, to było wielkie przeżycia, więc jak najbardziej poszalałem.
Wynik polskiej ekipy rozczarowanie. Jak byś to no, odebrał? Jak to odebrałeś w ogóle?
To jest piłka nożna, no smutne, że nie przeszli dalej, ale znowu to nie było łatwe. To nie ma słabych drużyn w tej końcówce.
Jasne. Mhm.
Strasznie nie chciałbym być piłkarzem. Nie chciałbym być piłkarzem na polskiej reprezentacji, bo to musi być taka presja i taka presja według mnie nie fair. A potem wszyscy się wymądrzają, a nie mówiłem, a nie mówiłem. No, to jest piłka nożna okrągła i no, może Na pewno coś jest nie tak z, jakby tam z dbaniem o młode talenty, ale to chyba jest nie tylko w piłce w Polsce, tylko wszędzie. No i tyle na ten temat, bo za bardzo się nie mogę włączyć.
Zostawmy akurat to, nie spotkaliśmy się po to, żeby rozmawiać o piłce nożnej. Fakt, tak czy inaczej, piłka nożna, drużyna to jest zespół. Wy też jesteście zespołem Acid Drinkers, grają już szmat czasu rzeczywiście. Jaki jest wasz pomysł na lata do przodu? Jaki jest pomysł na to, żeby wspólnie, razem w ramach swojej indywidualności tworzyć grupę i grać jak najdłużej, bo chyba chcecie tego, prawda?
Chcemy i mam nadzieję, że będzie możliwość, to jest trochę trudno, że kapela właśnie mieszka w Danii, więc ja czasami jeżdżę na próby do Danii. To jest trudno to jakoś tak organizacyjnie i logistycznie utrzymać, ale nie wiem, no mi się zdaje, że chyba, jeżeli coś przetrwa, to przetrwa, musi przetrwać przyjaźń. Ta muzykalna zawsze będzie.
A gdybym tak zadał dla mnie ważne pytanie, co jest w życiu najważniejsze?
Bo ja naprawdę nie wiem, mam 33 lata i szukam i szukam i błądzę i się psuję i wstaję znowu i jakoś tam ogarniam ten dzień.
Czyli co? Idziemy do przodu cały czas, tak?
Tak, może najważniejsze, nie wiem, to jest trudno, mi się zdaje, że każde zdanie tu jest, trudno mi powiedzieć, co jest najważniejsze. Trudno mi powiedzieć, co jest najważniejsze, jak sam tego jeszcze nie wiem.
Okej.
Ale mi się zdaje, że zdrowie to życzę każdemu.
A czego tobie można życzyć?
Zdrowia.
Zdrowia. Z całego serca. Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie, bardzo miło.
Cześć.